Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. Witam was w kolejnym 18. odcinku z gierki Gothic 3. Wejdziemy sobie tutaj do tego głównego herszta.
Nie chciałeś mnie chyba tak po prostu minąć, prawda?
To tak na początek.
Wpuścisz mnie do zamku?
Tak, ale zachowuj się odpowiednio. Chłopaki trenują i nie lubią, jak im się przeszkadza.
Rozumiem.
Nie powinni tutaj sprawiać mi kłopotów żadnych.
Problemy same się rozwiązują. Tak jakby mało nam było mor.
Nawet na pewno. Zobaczymy, z kim możemy porozmawiać.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Wiecie co, może pójdziemy wpierdzielić pierwsze temu na tamtej wieży.
Przydałoby się dać
Myślę, że to nie jest głupi pomysł.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Bo i tak musielibyśmy to uczynić. O, nie chcę łuku. Okej.
Co? Wynoś się z mojej wieży.
Zamknij się, Falek.
Więc to twoja wieża, tak?
Idź chłapać gębą wśród tych pajaców z areny. Obedrę cię żywcem ze skóry, jeśli natychmiast stąd nie znikniesz.
Spokojnie, już się wynoszę.
Dobrze.
To taki był mały, mały żarcik tylko.
Pośpiesz się.
Jesteśmy tu zupełnie sami, więc pokaż, na co cię stać.
Dobra, sam się o to prosiłeś. Nikt mnie nie pokona, Mora.
Mhm, zaraz się przekonamy. O, widoczki ładne z wieży. Nie chciałbym, żeby z tej wieży wypadł. Okej, on będzie żył? Nie wiem, czy go dobijać? Chyba nie. Kuferek i paczka z bronią.
No to na co czekasz? Wtedy wybór jest jasny.
Tu nie było nic więcej? Nie.
Na niego muszę poczekać najprawdopodobniej, aż się ocknie.
Moje gnaty! Co? Udało ci się mnie powalić. To jeszcze niczego nie dowodzi.
Czy to dowodzi, że jestem od ciebie lepszy. Fajne widoki. Ta gra nadal wygląda świetnie. Nadal mi się podoba. I wielu z was również.
Wiesz, biorą się nasze problemy.
Okej, dalej sobie przejdźmy tutaj lewą stroną.
To wola Kana, więc tak musi być.
Tutaj jest.
Hej ty! Gdzie się wybierasz?
Rozejrzę się po okolicy.
Możesz się rozejrzeć co najwyżej po kwaterach niewolników, żartownisiu. Albo rozpoczniesz trening wojownika, albo spadaj. Więc lepiej zakaż rękawy i bierz się do roboty, jasne?
Wtedy wybór jest jasny.
Zaczynasz mi działać na nerwy.
Nikt nie zwraca się w ten sposób do orkowego dowódcy. Taki z ciebie chojrak? Założę się, że nigdy nie byłeś na niebezpiecznej wyprawie.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Dobra, co mogę dla ciebie zrobić?
Jeden z moich ludzi miga się od pracy. To silny wojownik, ale postanowił spocząć na laurach, które zdobył w czasie wojny. Jednak dopóki zagrażają nam buntownicy, musimy być czujni.
Sprowadzę tu tego wojownika.
<laughs> Nie mogę się doczekać. Nazywa się Folek. Ukrywa się gdzieś w zamku.
Wola Kana, więc tak musi być.
Czyli jednak będę musiał kurde, z powrotem na tą wieżę iść. Ale poczekajcie chwilę, zrobimy sobie zapis. Bo nie byłbym sobą, jakbym go nie chciał okraść przecież, nie? <laughs> To nie potrwa długo. Gorzej jak będę wczytywał. Dobra, spoko, wracamy na wieżę.
Musimy to przemyśleć. Zamknij jadaczkę.
I do góry.
Mory to same kłopoty. Co jest, Mora?
Szukają cię. Chcą, żebyś się udał na dziedziniec zamkowy.
A co, jeśli nie pójdę?
Dostaniesz znowu w łeb.
Idź na dziedziniec zamkowy, gdzie jest cała reszta, albo cię do tego zmuszę.
Dobrze, pójdę, ale od tej chwili zostaw mnie w spokoju, jasne?
Reputacja orków wzrosła o kolejne 2 punkty. Folek idzie na dół. Folek, przepraszam.
Wiem, człowieku, wiem.
To wola Kana, więc tak musi być. Jak będziemy ich tak
Od dziś Folek będzie przychodził do pracy na dziedziniec zamkowy.
Nie będę tego tolerować.
No proszę, z Foleka jest niezły uparciuch.
Musimy to przemyśleć.
Nieźle jak na morę. Naprawdę nieźle. Ktoś taki jak ty naprawdę by nam się przydał.
Zamknij jadaczkę.
Jeśli chcesz, możesz u mnie jeszcze trochę potrenować.
Wtedy wybór jest jasny.
Na pewno.
Nauczysz mnie walki?
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Mam bardzo, bardzo dużo, czy bardzo dużo, dużo punktów nauki, zobaczcie.
Kłopoty. Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
82 punkty. I na pewno będę chciał jeszcze w tym odcinku
Tak jakby mało nam było mor.
jakoś je wykorzystać. Elitarny wojownik, a tutaj jest kowal chyba, ja dobrze pamiętam.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Nie.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Czekajcie tu, ale tu siedziba zwykły wojownik, no właśnie.
Jak będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Tam jest główna kwatera, czyli tu jest kowal, tak? O ile dobrze pamiętam, dobrze pamiętam.
Musimy to przemyśleć. Zobaczymy, co się stanie.
Nie handluję z morami.
Pracuję dla Marika, wodza najemników.
Gdyby to ode mnie zależało, całą tę waszą najemniczą hałastrę odesłałbym do kopalni Gota. Gadaj, co cię tu sprowadza. Mój czas jest cenny.
Masz tu niezły arsenał.
Dysponuję starannie wyselekcjonowanym asortymentem towarów, Mora. Niczego nie popsuj, bo ci odrąbię paluchy. Zrozumiano?
No jasne, jasne.
Potrzebujesz jeszcze czegoś?
Załatw mi stary oręż. Wyślę tę broń do kuźni, gdzie zostanie odnowiona. 20 paczek powinno na początek wystarczyć.
Heh, chyba go pogięło.
Pokaż mi swoje towary.
Co ty tu masz? Masz strzały i to mi pasuje bardzo.
Musimy to przemyśleć. Przydałoby się dać morom nauczkę.
Trochę ci posprzedaję rzeczy, tak sobie myślę.
Jak będziemy ich tak przyciskać, zabraknie nam niewolników.
Szeroki miecz, nie wiem. Rapier. Skąd ja go w ogóle wziąłem?
Zobaczymy, co się stanie.
Obrażenia od ostrza 60.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich Ale jest jeszcze inny problem.
Na pewno stare miecze zużyte do sprzedaży. Pałki i te dziadostwa również.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Halabardy też, czemu nie? Zardzewiały topór.
Wolałbym honorową walkę.
To też.
Tak właśnie myślałem.
Coś my tu jeszcze mamy? Mamy tarcze wiele zużytych.
Tak jakby mało nam było mor. To wola Kana, więc tak musi.
Tą dobrą sobie zostawię.
Wszyscy się poddadzą.
Nie wiem po co, ale sobie zostawię.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
I to wszystko chyba na razie.
Musimy to przemyśleć.
Bo od ciebie więcej nic nie potrzebuję.
To zabraknie nam niewolników.
Wymagana siła, długi miecz. Ja tą siłę raczej zdobędę za chwileczkę.
Przemyśleć. Czekasz. Ale jest jeszcze inny problem. Wtedy wybór jest jasny. Stanowczym. Wolałbym honorową walkę.
No nie mam tego miecza, nie?
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Nie, bo ja węzela używam chyba.
Tak jakby mało nam było mor.
Czekajcie. Niech dołoży złoto, pohandlujemy.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Zaraz sobie to sprawdzę, bo nie pamiętam.
Przydałoby się dać morom
Mam błogosławiony miecz węzela.
Ręka, która ich karmi, jakby mało nam było.
No, ale Ale używam zabójcy orków.
Wola Kana, więc tak musi być.
75, 85 by wtedy było. Ile ja mam siły? 111.
Musimy to przemyśleć.
Myślę, że sobie go kupię, ten długi miecz od niego.
Pokaż mi swoje towary.
Wtedy wybór jest jasny.
Dobra. Na razie go nie mogę używać, ale to tylko na razie.
Ale jest jeszcze ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Wejdźmy sobie tutaj.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Ale zrobię zapis. Nie wiem, kurde, coś mi się wydaje, że on może chcieć mnie zabić. Ale chyba nie. Chyba nie teraz jeszcze. Jeszcze nie zniszczyłem tyle miast pod dowództwem orków.
Wolałbym honorową. Złe wieści. Jakieś mori atakują nasze miasta. Jak znajdziemy winnego, to się z nim raz, dwa rozprawimy.
Kolejna śmierdząca mora. Kto cię tu do cholery wpuścił? Nie podobasz mi się, Mora.
Twoja stara. Wypuściła mnie z łóżka i wpuściła mnie do twojej kwatery głównej.
Jaki masz problem?
Jak dotąd. Tacy tchórze jak ty sprawiali mi same problemy. Buntownicy kryją się w jaskiniach i lasach, urządzając zasadzki na moich ludzi. Unikają otwartej walki. Mory walczą i pracują dla nas. Jako najemnicy walczycie na naszych arenach i ujarzmiacie swych pobratymców. Gardzę tym.
Ty, bo ci za chwilę łeb oklepię.
Jak idą wykopaliska?
Nasze zakrojone na szeroką skalę poszukiwania boskich artefaktów to nie twoja sprawa, Mora. Lepiej zatroszcz się o bezpieczeństwo miasta.
Bez najemników to miasto by padło.
Nie bądź bezczelna, Mora. Żyjesz wciąż tylko dlatego, że ci na to łaskawie pozwalamy.
Wydaje się, że masz pewne doświadczenia z buntownikami.
Faktycznie. Czekają nieopodal miasta na okazję, aby je odbić. Wielokrotnie ich rozbijaliśmy, ale oni i tak wracają. Podobno zapasów dostarcza im duży obóz znany jako Okara. Chciałbym zniszczyć to obozowisko, gdybym tylko wiedział, gdzie ono jest.
Co wiesz o Xardasie?
Znacznie ważniejsze pytanie brzmi, czemu interesuje cię nosiciel mocy Beliara?
Znam go.
Wielu ludzi tak twierdzi, choć tak naprawdę widziało go tylko kilku wybrańców.
Powiedz mi po prostu, gdzie znajdę Xardasa.
Skoro tak dobrze go znasz, to powinieneś wiedzieć, gdzie przebywa. Swą wieżę wzniósł w tajnym miejscu, daleko od trosk tego świata. Ty i tak nigdy tam nie dotrzesz, Mora.
Założymy się?
Co wiesz o boskich artefaktach?
Zadajesz zbyt wiele pytań o sprawy, które nie powinny cię obchodzić. Nawet gdybym wiedział, jaką moc mają te relikwie pradawnych, to z całą pewnością nie podzieliłbym się tą wiedzą z najemnikiem.
Dobra, no to spróbujemy cię jeszcze okraść, ale pierwsze zrobimy kolejny zapis. Szybki zapis. Aś miał tego złota przy sobie, chłopie, bidoku, ty mam więcej, chcesz to ci pożyczę.
Musimy to przemyśleć.
Dobra, i teraz to czas trzeba wykorzystać
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Przydałoby się dać
całe
Nauczysz mnie walki?
morom nauczkę.
te punkty nauki, nie?
Wola Kana, więc tak musi.
Nie jesteś na to gotowy.
Musimy to przemyśleć.
Do 150 siła.
Dobrze.
Raz, dwa,
Nie będę tego tolerował.
Dobrze.
Zobaczymy, co się stanie.
trzy,
Dobrze, Mora.
Musimy to
cztery,
Dobrze, Mora.
przemyśleć. Wtedy wybór jest jasny.
Dalej, Mora.
Nie będę
Dobrze, Mora.
30.
Ale jest jeszcze inny problem.
Nie wiem, ile punktów nauki mi zostało.
Musimy to przemyśleć.
Dalej, Mora.
Ręka, która ich karmi, pięść, która
Dobrze.
Chcę lepiej walczyć mieczem.
ich bije. Zamknij jadaczkę.
Żaden problem. Siła wojownika nie polega na jak najmocniejszym
Wolałbym honorową walkę.
Wybór jest jasny.
uderzaniu mieczem. Znaj pozycję wroga. Rób zamach całym ciałem, a nie tylko ramieniem.
Mory to same kłopoty.
Zapamiętaj tę zasadę i stosuj się do niej. Dłużej pożyjesz.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich
Tak, jakby mało nam było mor.
Nie jesteś na to gotowy.
bije.
37 punktów nauki pozostało.
To wola Kana, więc tak musi być.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Pokaż mi, jak strzelać z ciężkiej kuszy.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Trzymaj kuszę za kolbę. Przyciśnij ją do ramienia, aby zmniejszyć drżenie ręki.
Musimy to przemyśleć.
Przez pierwsze kilka dni będziesz się czuł, jakby ręka miała ci odpaść.
Doskonale wiesz, skąd biorą
Zobaczymy, co się stanie.
Ale po tygodniu twoje ramię będzie jak skała. Wyceluj i strzel.
Wtedy wybór jest jasny.
To wszystko.
Tak musi być.
Chcę lepiej strzelać z ciężkiej kuszy.
Ale jest jeszcze inny problem.
Naucz się oceniać prędkość swego celu. Strzelaj z wyprzedzeniem, dzięki czemu trafisz cel i zatrzymasz go w miejscu.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Jeśli masz kilka celów, nie trać czasu.
Wolałbym honorową walkę.
Wystarczy przygwoździć każdy z nich pojedynczą strzałą, a potem dobić po kolei.
Wtedy wybór jest jasny.
Co tam jeszcze możesz mnie nauczyć? Parowanie tarczą, ale ja tego nie chcę.
Tak, jakby mało nam było mor.
Ręka, która ich karmi, pięść, która to wola Kana, więc tak musi być.
Ho, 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 ho. Nie mam kuszy chyba. Mam ten długi miecz.
Wolałbym raczej porządny kawał mięsa.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
No nie mam kuszy.
Musimy to przemyśleć.
A może bym lepiej z tarczą wyglądał, może się nauczyć tego? <laughs>
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Dobra, gdzie jest tu ostrzałka tego kowala? Gdzie on jest?
To wola Kana, więc tak musi być.
Jak będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Tu. Ale nie ma tej ostrzałki.
Nie będę tego Honor zdobywa się w bitwie.
Gdzieś tam w mieście jest, zaraz to zobaczymy. Czekajcie, spróbuję kamień podnieść.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Jak będziemy ich tak
To dla mnie za
Ale jest za ciężki.
to
ciężkie.
Muszę mieć ponad 200 siły, o ile dobrze pamiętam.
zabraknie nam niewolników.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Zobaczymy, co się stanie.
Dobra, tutaj by było na razie tyle.
Mory to same kłopoty. Zamiast gadać powinniśmy
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Tutaj kowal jest.
Naprawdę myślisz, że...
Nie tutaj. Tutaj w prawo i jeszcze raz w prawo.
Powinien był wiedzieć.
Pokaż mi swoje towary.
Masz kuszę? No nie masz kuszy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Lepiej się nie wtrącaj.
On będzie wiedział, że rozmawiałem z Warekiem?
<laughs> Niezły jest, co?
Co?
Gorzej już być nie może.
Mówię o tym strażniku przy bramie. Orkowie mogą sprawiać wrażenie nieokrzesanych, ale jeśli wiesz, jak z nimi
Dobrze ci radzę.
Wiem, człowieku, wiem.
postępować, okazują się całkiem mili.
Ta, na pewno.
Nauczysz mnie walki?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Naprawdę myślisz, że...
On to samo, tylko może mnie nauczyć, okej.
Jasne, czemu nie?
Powinien był wiedzieć.
Zośka, masz tu ostrzałkę?
Ciebie to nie obchodzi.
No i gnój nie ma też.
Dość problemów.
Cholera.
Nie będę tego tolerować.
Lepiej się nie wtrącaj.
Mogę być kowalem? Nie pamiętam. Mogę. Szeroki miecz mogę wykuwać. Ale jakoś mnie to nie interesuje teraz. Dobra, wiecie co?
Wiem, człowieku, wiem.
Chyba wrócimy sobie do Cape Down.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Oddać Wenzelowi jego miecz. Red Dog, Cape Down.
Same kłopoty.
Ardea.
Naprawdę myślisz, że...
Ale nie mam teleportu do.
Trzeba być stanowczym.
Jasne, czemu nie?
Kurde. Nie mam teleportu do Montery, mam tylko do tych trzech oddalonych.
Powinien był wiedzieć.
Ciebie to nie obchodzi.
No i co? Przydałoby się to miasto całe
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
perzynę obrócić. Czekajcie, muszę coś sprawdzić.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Besir chce swoją starą szkatułkę, jelaność krowy.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Reputacja 83.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wiecie co? Pójdziemy sobie teraz w kierunku starej... Znaczy starej, w kierunku tej jaskini takiej. Zaraz zobaczycie, co mi chodzi.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
O, a 150 mam siły.
Jak mogą być tak wolni?
Nie jest źle, jest całkiem, całkiem pysznie, myślę.
Powinien był wiedzieć.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
W tej jaskini jest wiele rzeczy do zebrania.
Się dać można.
Wiele doświadczenia do zebrania. Bo wiele plugastwa do zabicia. No, biegusiem, biegusiem, gibko raz, dwa, piernikiem. Co, nie zabrałem z niego?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Zabrałem. Mógłbym w stronę Okary się w sumie jeszcze udać.
Sobie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ale myślę, że to zrobię w późniejszych odcinkach.
Wszystko jest możliwe.
Wątpię, czy masz rację.
Na razie nie. Co się stało? Że się zlagowało. Ten tutaj będzie najprościej przejść. I najszybciej. Przy okazji weźmiemy sobie jakieś ziółka. Przydadzą nam się potem do palenia. <laughs> Tu też coś jeszcze jest. Okej, trupy na miejscu. Nie miecz. Pierwszy łuk. Cholera, że ja nie mam kuszy. To mi nie pasuje trochę. No ale cóż. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Wejże stani. Nie trafiłem. Chcę ich ubić, żeby potem nie mieć kłopotów, żeby będą mi zasłaniać właściwy cel, tak jak to króliki w lesie robią. A właściwe cele zaraz mi się tutaj pojawią. Nie, jeszcze jaszczury. A i doświadczenia trochę wpadnie. Niewiele, ale zawsze cosik. Dobra. Pierwszy właściwy cel. A nawet 4. I spieprzamy. No chodź, chodź. Kurde, wkurwiona żmijo, chodźże tu. Jak mi zwieje, to będę na nowo musiał mu energię zabierać. Dostał, nie? Super. Prosto w ryj.
Żebym się tylko nie zblokował na skałach. Jeszcze strzał jeden. Dobra. Uciekamy. No chodź. Nie będę go zabijał z miecza, bo to nie ma sensu najmniejszego. Gdzie on jest? Tak se z nim pojadę. Jak ze ścierą. On będzie za mną gonił. A ja będę do niego pruł ze strzał. I w ryj. Oj, nie trafiony. Trafiony. Jeszcze dwa strzały i będzie zatopiony. Nara. Kolejne doświadczenie wpadło, no ale strzał marnuje wiele. Cholera, tu będę musiał wrócić dopiero, jak będę miał więcej strzał, coś mi się wydaje. No, na razie będę ich rozwalał ile wejdzie, nie? Na ile strzał mi wystarczy. Tu jest kuferek, jeszcze sobie go otworzymy. O, 36 strzał, czyli tak byśmy tylko jedną stracili. Super. Dobra, debeściaki, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się ten odcinek podobał, zostawcie po sobie łapę w górę, o tym nie zapominajcie. A jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, uczyń to, będziesz na bieżąco z całą serią z Gothica 3 oraz z pozostałymi moimi seriami, które już były na kanale, są lub się pojawią w przyszłości. Trzymajcie się cieplutko, na razie, miłego dnia, pa pa.